Podczas nieobecności Marty jej mąż nadrabiał zaległości z pracy. Przez resztę dnia małżeństwo prawie nie rozmawiało.
To ja wychodzę i nie wiem, kiedy wrócę.
A gdzie idziesz?
Jak to gdzie? Na ceremonię kakao.
Serio? Będziesz na coś takiego kasę wydawać?
Czemu nie?
Bo to są bzdury. Będziecie siedziały po turecku i piły kakao i to jest niby jakieś duchowe doznanie. Marta, zostań lepiej w domu i się nie wygłupiaj.
No pewnie, zostanę, bo czeka mnie tutaj duchowe doznanie w postaci obserwowania, jak ty pracujesz. Czego mogłabym w życiu jeszcze chcieć?
Byłaś z Izą, więc chciałem jedną rzecz skończyć.
Wiesz co? Nie popsujesz mi zabawy. I pójdę na tą ceremonię i wrócę zachwycona. A ty możesz sobie tutaj siedzieć ze swoim ukochanym laptopem.
A ty znowu swoje. Wiesz przecież, że praca jest dla mnie ważna.
A dla mnie ważne jest to wyjście. I szkoda, że nie przeszkodziło ci to w nazwaniu go bzdurą.
Nie możesz porównywać pracy z rozrywką.
Bo co? Bo uznałeś, że twoja praca jest super, a moje zainteresowania są śmieszne. Niespodzianka, bo ja tak nie myślę i nie zamierzam się przejmować tym, co ty myślisz. Cześć!